Tego pana już znacie. Marcin Łukiańczyk, człowiek z Podlasia, który tępi książki papierowe.
Cześć, cześć. Strasznie, po prostu masakra. Za każdym razem, jak chcę przeczytać książkę, to dostaję ode mnie, delikatnie mówiąc, <clears throat> no nie chciałem powiedzieć, bo byłoby po prostu wycinanie tego wszystkiego, więc dostaję ode mnie pozdrowienia, że nie ma jak zwykle e-booka.
Zjebkę, no powiedz to wprost, to chciałeś powiedzieć. I Marcin hejtuje od zawsze papierowe książki, a od niedawna hejtuje również samochody spalinowe.
Nie hejtuję, po prostu wychodzę z założenia, że samochodem elektrycznym da się jeździć po Polsce i wiele osób nie zdaje z tego sprawy, bo wychodzą z założenia, że samochody elektryczne to tak naprawdę niby zasięg 100 czy 200 km, natomiast ten malutki samochodzik jest w stanie przejechać od 400 do 600 km w zależności od tego, jak depczę, bo...
Wow, to jest dużo, dużo, dużo. Jak deptasz, czy? I to będzie pierwsze wideo motoryzacyjne na kanale Marcina Osmana. Surprise, surprise. Mam multivana, czyli samochód rodzinny, mam mikrosamochodzik do wożenia dzieciaków do przedszkola, czyli mam już dwa autka i coś by się musiało w mojej głowie wydarzyć, czy to na poziomie emocji, albo marketingu, albo ekonomii, żeby powiedzieć, dobra, sprzedajemy te dwa samochody, odzyskujemy budżet na kupno takiego auta spokojnie. Co by się musiało w mojej głowie zadziać, myślisz, żebym tą decyzję chciał podjąć?
Marcin Łukiańczyk, Janusz Cebulak z Podlasia, potocznie mówiąc. Mam do zrobienia w tej chwili 2,5 tysiąca kilometrów po Polsce. Samochodem moim starym, w cudzysłowie mówiąc, którym jeździł, to była Skoda Superb, 4x4, taki trochę mocniejszy. Musiałem zapłacić za paliwo około 2,5 tysiąca złotych. Teraz koszt mi wyjdzie około 600-700 złotych.
Czyli mówisz mi argument pierwszy, hej yo, będziesz taniej ekonomicznie jeździł.
Cena. Kolejny argument, szczególnie jeżeli potocznie mówiąc jeździmy wokół tak zwanego komina, czyli mamy, nie wiem, 100, 200, 300 km od domu i robimy bardzo często wokół miejsca zamieszkania, bądź miejsca, gdzie najczęściej ładujemy samochód, to robiąc 100, 200, 300 km na przykład dziennie, nie tracisz czasu na przykład na dojazd na stację benzynową, na dzień dobry, a może hot doga, dzień dobry, a może kawa, a może coś tam.
Wokół komina? To znaczy wokół komina? Okay.
Po prostu przychodzisz do domu, podpinasz się gwiazdki z głowy.
Ale wiesz, mówisz mi ten argument ekonomiczny i nie ruszyło mnie to. Tak mówiąc wprost, nie?
Okej.
Mówisz drugi argument, taki ergonomiczny, czasowy, że hej, nie tracisz czasu na... I bardziej mi tam mówisz, okej, eliminacja tych podjazdów pod Orlen, kolejki, coś tam, czekanie na fakturę i jakieś tam wpisywanie NIP-u. Poproszę otworzyć drzwi. Dziękuję.
Mega prosty samochód w środku, który prawie nic nie ma. Bo zwróć uwagę na to, masz jeden olbrzymi wyświetlacz, w którym sobie wszystko, nie wiem, zarządzasz. Chcesz jechać gdzieś samochodem. Ja akurat muszę jechać do Moraska i w tym momencie system dla mnie automatycznie zaczyna wyliczać, w jaki sposób samochód ma się poruszać, gdzie mam się naładować, jaki czas będzie w tym momencie na przykład ładowania mojego samochodu i kiedy mniej więcej tam po prostu mogę dojechać. Teraz załóżmy, mam ładowanie w Lućmierzu, dojadę tam najprawdopodobniej na poziomie 24%.
Muszę ładować się około 40 minut, najprawdopodobniej do 100%, żeby można było z jakąś tam energią dodatkową i dojadę do Moraska na poziomie 18% o godzinie 15.
No to dobra, to teraz ładowanie samochodu 40 minut.
Tak, ale ze względu na to, że tutaj ten odcinek jest dosyć długi, będę jechał z wyższą prędkością niż załóżmy gdzieś tam standardowo, bo najczęściej ładowanie samochodu trwa od 15 do 30 minut.
Ale ja już, wiesz, 40 minut postój, mam dzieci z tyłu, płaczą, ryczą, coś chcą.
Tak.
I czy w Ludźmierzu jest plac zabaw?
Różnego rodzaju miejsca, gdzie się ładujemy, może nie do końca w Polsce, ale załóżmy gdzieś w Europie, jeżeli chcesz podróżować na przykład po Europie, to są miejsca po pierwsze bardzo ładnie usytuowane, jeżeli chodzi o nie wiem, widoki, plus do tego różnego rodzaju zabawy, jeżeli chodzi o place zabaw, restauracje. Jeżeli robisz na przykład przystanki co 2-3 godziny, to tak sprawdzi się. Natomiast nie polecam samochodów elektrycznych dla osób, które lubią bardzo szybko jeździć, potrafią przejechać, nie wiem, 600-700 km bez wysiadania z samochodu, po to, żeby po prostu dotrzeć z punktu A do punktu B.
Nie, to nie.
No nie?
Ani nie szybko, ani nie maratony.
To nie ma wtedy po prostu...
Ufam ci. Twoje rekomendacje używam do wielu rzeczy w swoim życiu i biznesie. I czemu ja tego samochodu dzisiaj nie zamawiam jeszcze? Ja nie wiem.
Moment wciśnięcia tak zwanego gazu.
Ja to znam to uczucie, że wciąga cię, wbija cię w fotel.
Okej. I teraz właśnie chodzi o to, że jeżeli jeździsz po autostradach, czy jeździsz po drogach szybkiego ruchu, nie masz tak jakby potrzeby wykorzystywania takiego przyspieszenia, bo nie jest tobie to potrzebne, po prostu wyprzedzasz, spokojnie lecisz. Ale jeżeli jeździsz po drogach krajowych, gdzie przyspieszenie może tobie uratować życie albo pozwolić tobie bezpiecznie, spokojnie dojechać, nie wiem, z punktu A do punktu B, to samochód elektryczny jest genialny.
Znaczy, okej, przyspieszenie ma większe znaczenie na drogach wiejskich niż na autostradzie, to prawda.
Tak. I tutaj genialnie to się sprawdza, bo przyspieszenie do setki to jest 3,3, natomiast pamiętajmy, że tak jak często porównujemy samochody, że przyspieszenie do setki jest takie i takie. Nie do końca nas to interesuje, bo na drodze mamy od 80 na przykład do 120 czy 140, żeby kogoś bezpiecznie wyprzedzić. Więc tutaj to się po prostu genialnie sprawdza. Sam nawet autopilot, który ma tutaj Tesla w sobie tak jakby wbudowane, jest genialny do poruszania się po drodze typu autostrada, typu ekspresówka. Bo w rzeczywistości ja lecąc po, nie wiem, ekspresówce czy autostradzie na poziomie 120-130 km, czuję się mega wypoczęty ze względu na to, że w dużej mierze samochód nadzoruje tak jakby wszystko to, co się dzieje naokoło ciebie. No nie? Ogólnie w Europie nie ma możliwości skorzystania, że przewieź mnie z Warszawy do Poznania i nie dotykam kierownicy. To w Stanach w cudzysłowie coś takiego funkcjonuje w niektórych tam okręgach. W Europie nie.
Kolega pokazał mi wideo w UK, gdzie jedzie po drogach i uruchomił sobie auto pilot i jechał.
Dobrze, tylko że to jest autopilot polegający na tym, że bez dotykania kierownicy on jest w stanie podróżować przez 30 sekund na przykład. No nie? Czyli wiesz, musisz trzymać gdzieś przynajmniej rękę, tak aby pokazać, że nadzorujesz ten samochód. Tesla wydaje mi się, że może mieć jeden z takich najlepszych systemów, jeżeli chodzi o autopilota, utrzymanie pasa ruchu, pilnowanie tego, kiedy ma wyprzedzić.
Naprawdę sprawdza się to bardzo dobrze.
A jak się kupuje takie samochody? Też są to, nie wiem, leasingi?
Wiesz co?
Kupuje się to przez kliknięcie w internecie na kup teraz?
Tak, właśnie najzabawniejsze jest to, bo wielu osobom wydaje się, że w Warszawie jest sklep, do którego możemy przyjść, po prostu kupić u nich samochód. No nie. W Warszawie możemy pójść, zobaczyć ewentualnie sobie samochód, możemy oddać samochód do serwisu, możemy zamówić u nich przez stronę internetową, czyli po prostu wchodzimy do ich sklepu internetowego, wybieramy sobie co chcemy, klikamy kup teraz, mamy informację, że zamówienie jest złożone, dostajemy takiego śmiesznego jeża na samym końcu.
A, że tam jakieś płacisz jakąś tam stówkę, rezerwację, coś tam.
To jest 500 zł tak zwanej rezerwacji, przynajmniej na chwilę obecną. Więc masz rezerwację i liczysz na to, że rzeczywiście szybko dostarczą te samochody. Ja akurat, wiesz co, masz przewidywaną datę dostawy, natomiast
Czy nie wiesz, kiedy go otrzymasz, czy wiesz, kiedy? A możesz wybrać już samochodów istniejących?
właśnie jest coś takiego, że raz na kwartał samochody trafiają do Europy, przyjeżdżają do Polski. Jest pewien taki trik. Jeżeli wiesz gdzie, to możesz wchodzić na specjalną stronę internetową Tesli i tam odświeżać, załóżmy raz na godzinę, raz na 2 godziny stronę i może wpaść tak zwany samochód na stok, który nie został odebrany przez jakiegoś, załóżmy, innego człowieka, który gdzieś tam po prostu zamówił.
Jesus, no. No.
Ja na przykład miałem taką sytuację, że ten samochód właśnie kupiłem z takiego stoka. Decyzja była chyba 30 sierpnia, pojechaliśmy obejrzeć samochód i z żoną doszliśmy do wniosku, że okej, kupujemy elektryka. 1 września wpadłem na stronę, kilka razy odświeżyłem, 1 września zamówiłem samochód, 23 września miałem do odbioru. Więc w ciągu 3 tygodni miałem samochód do odbioru. Kolejna rzecz, która przydaje się podczas ładowania, to jest coś takiego jak kino.
A tu jest ich własny SIM card, czy to jest twój telefon podpięty?
To jest ich własny SIM card, więc tak naprawdę tak.
Czyli mogę ściągnąć Netflixa na ich internecie? A ciekawe. Kliknęło mi teraz, jak tak myślę o tym zakupie, nie zakupie, że ja bym go kupił, gdybym sobie dał jako challenge, okej, dobra, robię sobie challenge, nie potrzebuję tego w ogóle, robię sobie challenge kupna Tesli, pod to kreuję jakiś projekt, czy to edukacyjny, czy jakiś jeszcze inny mój projekt specjalny internetowy i kupuję to za hajs, który zrobiłem z tego ekstra projektu specjalnego i później na przykład, nie wiem, zamieniam mały samochodzik na tego typu konstrukcje kreatywnych challenge'y.
Mhm. Okej. Szukasz, okej. To na przykład dla mnie na przykład ciekawym challenge'em pewnych osób było chyba wyjazd do Włoch za darmo. Polega to na tym, że goście podjęli się wyzwania, żeby właśnie pojechać do jakiegoś kraju europejskiego i nic nie płacić za ładowanie. I byli w stanie to zrealizować, żeby wrócić w tej z powrotem. Kupujesz gdzie jest ładowanie.
To jest taki wyjazd na Polaka, nie?
Tak, Janusz Cebulak to niemiło min. Więc da się. Masz podłączoną kartę do swojego konta w Tesli, podchodzisz, wkładasz, ładujesz, odjeżdżasz. Nic więcej nie musisz robić. Wygodne.
Dobra, a teraz idąc teoriami spiskowymi,
Mhm.
Czy za twoje złe zachowanie ktoś ci może zablokować samochód? Nie zapłaciłeś czegoś tam, nie wiem, kredytu, whatever. I ktoś nagle uznaje, dobra, klient tutaj ma podłączoną kartę, ma samochód, zablokujemy mu konto, zablokujemy mu auto. Nagrywamy to wideo w roku 2022.
I zobaczymy, czy mnie zablokują, tak?
Ale nie, w roku na przykład 2029.
<laughs>
Jak mi się zdarzyło, że robiłem jakąś płatność z narzędzi do mailingu, bank mój postrzegł tą transakcję podejrzaną, wysłał mi SMS-a, który nie doszedł, bo w miejscu, gdzie mieszkam, nie ma zasięgu idealnego.
Mhm. Okej.
Jakoś tak to było, że SMS opóźniłem przed informacją, czy ja wykonałem tę płatność, czy nie.
Mhm.
Zablokowali mi opcję płatności kartą firmową. Nie mogłem zapłacić na stacji benzynowej, bo nie wiedziałem, że... Rozumiesz? Płaciłem kartą prywatną.
Okej, kumam.
I nagle okazuje się, że ktoś zewnętrzny w trosce o ciebie.
Blokuję tobie kartę.
Tak. Więc myślę sobie teraz dalej, okej? Zablokujesz mi kartę, luz, ale wiesz, ktoś może zablokować silnik tego samochodu.
Jedną ciekawostkę.
Marcin Foliarz Osman, nie?
<laughs> Powiem tutaj o innej ciekawostce. Czasami jest coś takiego, że rozkraczy się tutaj samochód, no nie? Wystarczy zadzwonić na przykład do serwisu, zdalnie tobie coś zrobią.
Oni robią diagnozę?
Tak, zdalnie robią tobie diagnozę, mówią, proszę zresetować samochód na zasadzie tak jak masz Windowsa, wyłącz i włącz.
Plum.
Tak, i nagle zaczyna działać, no nie? I tak właśnie wygląda, załóżmy, serwis Tesli też bardzo często. Czyli masz 24 godziny na 7 dni w tygodniu dostępny serwis, gdzie po prostu dzwonisz, rozmawiasz z gościem, oni robią na przykład analizę, gdy tobie, nie wiem, samochód nawali czy coś w tym stylu.
Ciekawe, ilu moich widzów zostało jeszcze z nami na tej minucie tego odcinka.
Wiesz co, wątpię, ale zobaczymy.
No i Marcin Łukiańczyk tu mnie
Nie przekonał.
zajawił temat. To jest fajne, pachnące, szybkie, nowe, tak? Ja też wiem, okej, poprzedni samochód kupiłem w ciągu tygodnia była decyzja. Nie, decyzja była w ciągu 2 dni tak naprawdę. Bo coś mi się zmieniło, po coś mi się poukładało, byliśmy w dłuższej trasie poprzednim moim SUV-em.
Mhm.
Okazało się, nie, na dłuższe trasy przy powiększającej się rodzinie to auto jest za małe i kupię nowy samochód. A nie myślałem 2 dni wcześniej o tym, że kupię nowy samochód. Dziękuję za informację na temat Tesli.
Nie ma problemu.
Ja myślę, że też to wideo, pierwsze motoryzacyjne wideo na moim kanale, ściągnie do mnie osoby, które tym zajmują się, tym się interesują, tak samo jak było ze sportem czy z bieganiem. Zupełnie nowe osoby się pojawiły. No i może ktoś mi da TESLĘ.
Na przetestowanie. Szczególnie, że w Poznaniu przetestowanie i sprawdzenie, czy rzeczywiście ten samochód może.
Na przeteslowanie. Ale przynajmniej na testy roczne. No sam za paliwo zapłacę już.
No, będzie szlał do pełna.
Marcin Cebula Osman. Dzięki, Marcin.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.